No, witam panowie z tej strony Tiger. Ogólnie byliśmy wczoraj yy, około dwudziestej w Manufakturze, bo to były dziesiąte urodziny Manufaktury. No, jak pojechaliśmy, ogólnie weszliśmy, to dużo ludzi podleciało do nas, robiło z nami fotki, gadało z nami, z nami ogólnie i po prostu pytali się, czy wam to przeszkadza ta sława, czy coś. Ja powiedziałem i Kobra też, to nie przeszkadza. Na początku przeszkadzało, a teraz już nie. No i po prostu dużo ludzi z nami zdjęcie robiło, gadało, powiedzieli trzymać się tak dalej, nie poddawać się. I przy okazji mówili o stronie hejterze Tigera Kobry, że jest ich strona zbanowana. Nie dosyć, że na fejsie dostałem od was screeny i informacje, to jeszcze dużo ludzi yy, mówiło, że też zbanowali tą stronę. Czyli panowie, czyli wy, że, y, zaczynacie mieć szacunek do nas. Nie olewacie, tak jak my was nie olewamy, bo my postara- staramy się tu ogarnąć, staramy się tutaj zrobić dla was coś, żeby wam się nie, nie nudziło. Przeproszę. Po prostu yy, jak tam różni wieku przyszli do nas nieraz po trzynaście lat, po dwadzieścia lat, dorośli, pogadało z nami, pogadali z nami, pożartowało się i, i tyle. To trzeba mieć duży szacunek. No właśnie dzięki temu, że wy panowie zaczęliście ruszać tę tą stronę hejterzy Tigera Kobry, tu mamy przez to wszystko taki większy szacunek od was, od fanów, czyli od was inaczej. Bo tak to zlewaliście nas zimnym oczem. Jak ja prosiłem o coś, to pisaliście dobrze, zalajkujemy, dobrze, dobrze. A tu ani lajków, ani nic. No to sorry, dla, dla kogo mam to nagrywać? Poświęcam cały czas na robienie filmików dla was, a wy tak zlewacie nas. Pytacie się w sprawie Kobry. No Kobra jest akurat chora. Zaziębiła się, bo to raz ciepło, raz zimno. Dlatego na razie nie robię filmików, bo jak yy, nagrywam filmiki, jak jest chora.
Po prostu jak wyzdrowieje, to będą jakieś poradniki, gotowanie i inne rzeczy. A teraz przez ten chyba tydzień jeszcze nie będzie jej, bo jest, tak jak mówię, musi się wychorować. Tak ją rozłożyło, że no, ale nic nie zrobimy. No, taka jest pogoda, raz ciepło, raz zimno. Ogólnie. Nie martwcie się, Kobra będzie z wami, jest z wami, bo non stop ogląda e, filmiki, czyta wasze komentarze, sprawdza na fejsie, na stronie. Ma też pod kontrolą wszystko. To nie macie się o nią martwić, wszystko jest w porządku. Tak mówię, wychoruje się, będzie robiła poradniki, yy, co tam jeszcze, gotowanie i inne rzeczy, ale teraz jest chora, nie będzie mogła, bo jak? Zatkało, yy, nie zatkało, tylko po prostu ma yy, grypę i dlatego musi się wychorować, nie może gadać za bardzo. Dobrze, że język migowy znam, to takim język migowym sobie przekazujemy informacje. No, tak ją zaatakowało. No, przez to, że zmiana pogody jest. Raz ciepło, raz zimno, no. Mnie na razie nie, nie zaatakowała, mam duże szczęście, może i dobrze, bo tak to bym nie mógł iść do pracy, nie mógłbym robić filmików dla was. Bym musiał przerwać chwilowo przez dwa tygodnie, żeby się wychorować, a tak non stop wrzucam filmiki. Jak się wychoruje kobra, będą poradniki, różne rzeczy dla was, dla dziewczyn, dla facetów. A na razie to ja muszę tu robić za kobrę z tego powodu, żebyście mieli co oglądać, panowie. Pozdrawiam i dnia, elo.